Rajd Gorących Serc to inicjatywa charytatywna, którą stworzyliśmy zainspirowani belgijskim pomysłem przyniesionym do Polski przez nas. Inicjatywa polega na tym, że z takimi fascynatami <laughs> jak Paweł jeździmy na rowerze i zbieramy pieniądze. Zbieramy pieniądze głównie od firm, ale też od osób prywatnych. A potem całą tę pulę, którą zbierzemy w 100%, dlatego że koszty samego wydarzenia są pokryte z innych źródeł, przekazujemy wybranym organizacjom, naszym beneficjentom. I za te pieniądze kupujemy dla nich sprzęt, kupujemy to, co potrzebują do sprawnego, dobrego funkcjonowania. A beneficjentami naszymi są fundacje i stowarzyszenia, które z kolei wspierają osoby w większości, które utraciły sprawność gdzieś w życiu i wracają do tego życia przez sport. Także inicjatywa jest naprawdę o tyle ciekawa, że ci ludzie wspierają osoby takie jak my, bo każdy z nas tak naprawdę może ulec chorobie, wypadkowi i potem ma problem z tym, żeby gdzieś się podnieść z takiego wydarzenia, więc ważne jest, żeby takie osoby wspierać po prostu.
To jedna rzecz warto chyba dodać, bo Adam wspomniał, że to inicjatywa pochodzi z Belgii. Dla tych, którzy się kolarstwem nie interesują, to warto powiedzieć, że Belgia jest absolutnie zakręcona na punkcie kolarstwa. Chociażby na olimpiadzie Remco Evenepoel zdobył 2 złote medale, co jest samo w sobie ewenementem w kolarstwie. Natomiast to też oznacza, że jest bardzo wysoko poprzeczka, bo Adam i jego ekipa muszą się naprawdę strasznie starać, żeby doprowadzić do takiego uczestnictwa, jakie jest w Belgii, no bo po prostu tam jest to niejako w krwi jeżdżenie na rowerze. U nas to powoli jest i też mamy nadzieję, że tak będzie.
I pomaganie, wiesz?
I pomaganie też, no może tak.
I to jest też ciekawy aspekt, który poruszyłeś, dlatego że rzeczywiście w Belgii ta inicjatywa pomagania innym osobom jest dużo bardziej rozwinięta niż u nas. Oczywiście my mamy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, mamy wiele takich dużych akcji, natomiast w takim codziennym życiu mamy trochę jeszcze problem tam z wypracowaniem sobie tej takiej regularności w pomaganiu. Natomiast tam rzeczywiście jest tak, że nawet takie mniejsze, bardziej lokalne akcje też są wspomagane przez wiele osób. No, w tym roku też byliśmy w Belgii na ich wydarzeniu i tam
Lało, lało.
lało przez 120 z 200 kilometrów, więc no, było to wyzwanie, ale przez to wydarzenie w Belgii w tym roku przewinęło się 3000 ludzi. 3000 osób przyszło i coś wpłaciło, kupując drinki, jedzenie, tam jadąc na rowerze i tak dalej. I zebrali pieniądze na to, żeby przekazać je potem gdzieś tam dalej. Także naprawdę my mamy, tak jak Paweł powiedziałeś, mamy sporo do zrobienia, ale od zeszłego roku też mamy spory sukces, bo mamy 2 razy więcej uczestników niż w zeszłym roku. Coraz więcej osób jest zainteresowanych pomaganiem. Coraz więcej firm widzi w tym sens, wpisuje się to też w ich CSR-owe polityki, czy w CSR-owe gdzieś tam myślenie, tak.
Myślenie czy potrzeby. No.
W związku z tym to jakby zaczyna działać, zaczyna się samo tam kręcić i organizować.